Tajemnice różańcowe z Maryją. Czyta Bernadeta Grabowska. Głoszenie Królestwa Bożego i wzywanie do nawrócenia. Babciu, babciu! Wykrzyknęła Miriam, wbiegając do kuchni. Miriam, buty! O tak, już zdejmuję. Obiecuję, że zaraz poodkurzam. Staruszka odłożyła drewniany różaniec na stolik i wstawiła wodę na herbatę. Babciu, kochana babciu, posłuchaj. Miriam usiadła na tapczaniku. W naszej parafii ojcowie franciszkanie zakładają jadłodajnię. Taką dla najuboższych. Będzie miała swoją nazwę. Być dobrym jak chleb. Wspaniały pomysł i piękna inicjatywa. Tak, to zasługa ojca Januarego. Chociaż ojciec wspomina, że kieruje nim Niepokalana, a on jest tylko jej narzędziem, dodała dziewczynka z uśmiechem. Staruszka wyłączyła gotującą się wodę i zrobiła herbatę w małych kubeczkach. To bardzo piękny gest, kochanie. Myślę, że z tej pomocy skorzysta wielu potrzebujących. Dziś, podobnie jak za czasów Jezusa, są ludzie spragnieni miłości Boga i zwykłego chleba. Jezus nigdy nie pozostawał obojętny wobec ich próśb. Miriam spoglądała na babcię swoimi wielkimi oczami. Tak, to wspaniałe, że Bóg posługuje się nami w codzienności i wysyła swoich aniołów. Staruszka poprosiła o chwilę przerwy w rozmowie, ponieważ chciała dokończyć wieczorną modlitwę. Kiedy Miriam weszła do pokoju, aby spakować się do szkoły, spostrzegła, że przy łóżku stoi uśmiechnięta Niepokalana. Witaj, Miriam, odezwała się głosem pełnym miłości i dobroci. Czekałam na ciebie. Maryja trzymała w dłoni różaniec wykonany z róż, który błyszczał niby diamenty. Cieszę się, że doceniasz trud ojca Januarego. Wiedz, że tuż obok ciebie jest dużo dobrych ludzi, wyszeptała z uśmiechem Maryja. Zapadła chwila ciszy. Miriam spojrzała na połyskujące różańcowe róże, myśląc o tym, co powiedziała Niepokalana. Czy pamiętasz, jak w zeszłym tygodniu zaspałaś, a potem zapomniałaś zabrać do szkoły kanapkę? Od samego rana byłaś bardzo głodna, a miałaś wtedy aż 6 godzin lekcyjnych i sprawdzian z matematyki. Nie wiedziałaś, co robić. Wysłałam wtedy do ciebie anioła, który posłużył się dobrym człowiekiem. Tak, Pamiętam, niespodziewanie podeszła do mnie Zosia. Zauważyła, że źle się czuję. Zapytała mnie, czy chciałabym banana, bo ma dwa. Podzieliła się też ze mną kanapką. Pamiętam, że zyskałam wtedy koleżankę. Maryja gestem dłoni zaprosiła dziewczynkę, by podeszła bliżej. Pamiętaj, kochana Miriam, o tym, że ty i każdy z ludzi możecie czynić drobne gesty miłości, które sprawiają, że świat staje się lepszy, piękniejszy, zarówno przez modlitwę, na przykład różańcową, jak i przez małe uczynki dobroci i ofiary. Mogą być one nieocenioną pomocą. Maryja zniknęła. Wieczorne światło księżyca oświetlało nocną szafkę dziewczynki i leżący na niej biały drewniany różaniec, który Miriam natychmiast chwyciła w swoje dłonie. Zastanów się, czy potrafisz w swoim życiu dostrzec okruchy tajemnic różańcowych. Czy widzisz w zwykłej codzienności Boże działanie i opiekę? Czy sam nie lękasz się dawać świadectwa temu, że jesteś chrześcijaninem?